Hej, hej, smacznej kawusi miłego dzionka. Mm-hmm. Przybyły nowe zdobycze, to na potem. Pierwsze co, Atari. Haha, jak byłem mały, to miałem podróbkę tego, to się nazywało Rambo, ale w to tłukłem. Ho, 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 jakie to miało cudowne gierki. Ah, nostalgia. Teraz mam to z klocków i cieszę się i będę budował, gdyż jest tu wiele ciekawych rzeczy, ale o nich tam kiedyś. No i mniejsza zdobycz, aczkolwiek też bardzo ciekawa i kontrowersyjna. Moi drodzy, Majisto's Magical Workshop. Ogólnie kolejny remaster klasycznego zestawu zameczkowego Castle. No, wiele osób tutaj marudzi na różne rzeczy i na bardzo takie hmm, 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 pójście na łatwiznę. Otworzę to, zbuduję i się wypowiem, ale już mogę Wam powiedzieć, że to powinno zawierać jeszcze jakiegoś sokoła, tudzież ptaszora. Jedne, jednego, jedynego sokoła, jakiego dostajemy, jest tutaj to coś takie. Jej. Okej, za darmo to uczciwa cena, ale mimo wszystko, ludzie, naklejki na okiennicę. O, będzie ciekawie. Jaram się, uwielbiam takie ulepy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co? Ja siadam do roboty do klocków, a wy trzymajcie się ciepło. Cześć!